Waldek to prawdziwy twardziel. Co prawda przepada za Łukaszem, ale po dwudziestu sześciu godzinach lekcji nauczył się już panować nad emocjami.
Zamykajże te wrota, ja pierdzielę zimno jak...
My się nie widzieliśmy z dwa tygodnie. Łukaszu, ja tęskniłem.
Albo i nie.
Zaczynam się bać.
Dobra. Co robimy?
Jak ta twoja teoria?
<laughs> A nie, no wszystkie slajdy już są przerobione.
Wszystkie?
Wszystkie.
Światła pamiętasz wszystkie?
Powiedzmy, że tak.
Drogowe załącz.
Yy...
Teoria to prawdziwa pięta achillesowa Waldka.
Chyba grzechotkę masz w ręce?
Nie mogę ich załączyć. Musi być auto odpalone?
Nie. Jak ty takich podstawowych rzeczy nie umiesz?
To są te. Drogowe.
A te są jakie?
Te są drogowe.
Na egzamin zaraz idziesz, a co ty?
A jak ty to zrobiłeś?
No tak. Czary mary, chodź tu, ręce, które leczą.
Dobrze, dobra, to, to, są, to, to są drogowe. No dobra. Co jest grane?
No to palże to, wciśnij to sprzęgło do oporu.
No jest, stary, no full. Zrobiłeś na mnie jakąś pułapkę? Przecież
Jaki ty jesteś gamoń. Nie, wyładował się akumulator, boś się bawił pół godziny światłami.
to lipa.
No lipa. Dymaj tam z tyłu, będziesz mnie pchał. No!
Już?
Ja, koniu!
O jest!
No! Górę serca! No! A dawaj się!
Ej, tu jest ślisko!
Co? Jaki ty jesteś gamoń?
Ej!
Pchaj to!
Ej, weź go rozbujaj!
Pchaj to do góry!
<laughs> Dawaj.
No! Górę serca!
Opa.
Już takiego drugiego to... No rozpędzajże się! No! Dawaj!
No i dawaj, dawaj, dawaj.
No! A i pięknie wskoczył.
Dobra, jest.
A teraz to już ja se pojadę. A żartowałem przecież.
To właśnie w takim wydaniu Łukasz zdobył serce Waldka.
A jak mi zgaśnie to auto teraz gdzieś na skrzyżowaniu, to akumulator jest taki słaby, że będziesz pchał jeszcze raz.
Nie mów, że przecież takie sprawdzanie sobie światełek. To jak się mam nauczyć, nie sprawdzając?
Żebym ja jeszcze musiał pchać przez gamonia samochód, bo on nie umie świateł, tylko pół godziny.
Kiedy się ostatnio ruszałeś? Pewnie rok temu. Dobrze.
Słonko świeci, ptaszek śpiewa, a mnie welce krew zalewa.